Tradycyjnie już w drugą niedzielę stycznia basen przy Zespole Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Legionowie zapełnił się młodymi pływakami. Zawody, których głównym organizatorem jest U K S Delfin, cieszą się ogromnym zainteresowaniem klubów nie tylko mazowieckich.
szesnaste Grand Prix Legionowa w pływaniu, ponad dwieście zawodników, dwadzieścia pięć klubów startujących, także to tradycyjnie impreza cieszy się powodzeniem. Początek roku, wiadomo, te imprezy dopiero się rozpoczynają w nowym, w nowym kalendarzu. Jest to jedna z pierwszych imprez w Polsce, na której startuje taka duża ilość zawodników.
Wśród startujących było czterdzieści pięć dzieci z Legionowa, czyli praktycznie wszyscy zawodnicy trenujący w Delfinie. Zawody wspierają liczni sponsorzy prywatni, ale nie mogłyby się one odbywać bez wsparcia władz miejskich.
Dla każdego klubu sportowego bardzo ważne jest, aby zawody, w których bierze udział, również żeby był gospodarzem zawodów. I myślę, że tutaj e, klub sportowy Delfin e, doskonale się sprawdza w tej roli. Miasto współpracuje z klubem nie tylko dofinansowując puchary czy nagrody, ale również użyczając obiekt e, i pomagając przy obsłudze całej tej imprezy. Tak więc wspieramy to i cieszymy się, że przyjeżdżają do nas kluby nie tylko z Warszawy czy z Mazowsza, ale również z tak odle- bardziej odległych miast, jak chociażby z Białegostoku.
Dla zawodników Delfina Grand Prix Legionowa jest znakomitą okazją do sprawdzenia swojej formy na początku sezonu w rywalizacji z bardzo wymagającymi pływakami na obiekcie, na którym na co dzień trenują. Gospodarzom nie wypada być tylko tłem dla gości. Trener Rafał Perl przed zawodami liczył na bardzo dobre występy, zwłaszcza reprezentantów klubu.
Można powiedzieć, że największe szanse mają ci nasi najlepsi zawodnicy: Michał Perl, Igor Szulich, Aleks Strzeszewski. No zobaczymy jeszcze, kto, kto tutaj dołączy do tej grupy. W tych młodszych kategoriach wiekowych tutaj Inga Kamińska jest bardzo mocną zawodniczką, w tych młodszych kategoriach też Basia Serafin. Jest trochę dzieci, które dobrze się zapowiadają.
Faworyci gospodarzy nie zawiedli. Pierwsze miejsca w swoich wyścigach zajęli Joanna Żbikowska na sto metrów stylem klasycznym oraz na pięćdziesiąt metrów stylem motylkowym. Anna Kalisiak zdobyła złoty medal na dystansie stu metrów stylem zmiennym. Aleks Strzeszewski okazał się najszybszy w wyścigu na sto metrów stylem dowolnym i uzyskał drugi czas na pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym. Igor Szulich zajął pierwsze miejsce na sto metrów stylem klasycznym i był czwarty na sto metrów stylem zmiennym. Pierwsze miejsce i na sto metrów stylem klasycznym i drugie na sto metrów stylem zmiennym zajął Michał Perl. Inga Kamińska zajęła drugie miejsce na pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym oraz trzecie na sto metrów stylem zmiennym. Także dwa drugie miejsca zajęła Dominika Czajka, a Barbara Serafin swoje wyścigi ukończyła na miejscu drugim i piątym. Takimi samymi osiągnięciami może pochwalić się także Natalia Makowska, a Adrian Kaczmarczyk ukończył zawody z miejscem drugim i szóstym. Blisko podium byli również Emilia Piaseczna, Julia Kalinowska, Jasmina Khan, Marta Chudorwińska i Bartek Wierzchoń.
Zmagania młodszych kolegów obserwował najlepszy zawodnik legionowskiego klubu, wielokrotny mistrz Polski i aktualnie najlepszy żabkarz w Polsce Dawid Szulich. Olimpijczyk z Legionowa stawia sobie na obecny rok bardzo ambitne cele.
Mój główny cel na ten sezon no to jest medal Mistrzostw Europy, które są w sierpniu w Berlinie. No i do tej pory mamy już ustalony cały cykl zawodów. Zawody tylko na długim basenie już nam zostały. Pierwsze to są w lutym w Berlinie, potem jest w Danii, potem jest cykl Grand Prix Polski, Mistrzostwa Polski, no i już w sierpniu potem będą ostateczne zawody, czyli Mistrzostwa Europy.
Dawid Szulich jest dla młodzieży trenującej w U K S Delfin znakomitym wzorem do naśladowania. Zdaniem trenera Rafała Perla kilku z nich ma szansę z dobrej strony pokazać się już na zimowych Mistrzostwach Polski.
Między innymi Michał Perl startuje, będzie startował na zimowych Mistrzostwach Polski, Igor Szulich, Aleks Strzeszewski, Adrian Kaczmarczyk i Urszula Jasiul. To są zawodnicz, to jest zawodniczka, zawodnicy, którzy będą przygotowywali się do Mistrzostw Polski zimowych w kategoriach szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat.
Trener Rafał Perl liczy, że trójka z wymienionych zawodników powinna zakwalifikować się do finałów A Mistrzostw Polski. Cała grupa trenuje dwa razy dziennie, aby do mistrzostw wypracować jak najwyższą formę.